W ciągu 2 dekad branża budowlana w Polsce bardzo się zmieniła. Opracowano nowe technologie i materiały, a w inwestycjach zaczęto wykorzystywać Building Information Modeling. Wydawnictwo Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa także ewoluuje.
Za każdym razem, kiedy brałem inżyniera budownictwa do ręki, to przede wszystkim jest taka ciekawość, co w tym nowym wydaniu i w tym nowym numerze jest, a jest z reguły naprawdę bardzo dużo.
Nieustannie udoskonalamy miesięcznik Inżynier Budownictwa. 3 lata temu po raz kolejny zmieniliśmy szatę graficzną pisma i wygląd okładki na bardziej nowoczesny.
Nasza branża, nasz zawód polega na ciągłym doskonaleniu zawodowym, na ciągłym rozwijaniu się. Ta technologia mocno przyspieszyła.
Inżynier Budownictwa to czasopismo, które uzupełnia wiedzę i pomaga w codziennej pracy wszystkim jego czytelnikom. Oprócz druku dostępny jest w aplikacji mobilnej i w e-sklepie, a także w portalu i aplikacji samorządu zawodowego z dostępem tylko dla członków Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa.
My nie uciekniemy od cyfryzacji i my nie uciekniemy od właśnie poruszania się w tym świecie wirtualnym. Co nam daje zelektronizowanie, tak nazwijmy, inżyniera budownictwa? Daje nam duży zasób przyszłościowo na to, żeby sięgnąć do archiwum i w 3 sekundy wyszukać to, co nas interesuje.
Aktualnie prowadzimy 4 serwisy internetowe i już pracujemy nad kolejnym. Tworzymy treści dla projektantów, inżynierów i kadry zarządzającej. Uważnie śledzimy to, co dzieje się na rynku budowlanym, by informować o nowych technologiach, ciekawych rozwiązaniach oraz obiektach, które zrealizowano z ich wykorzystaniem.
Szczególnie ważną dla Izby strategią jest współpraca z młodym pokoleniem inżynierów.
Na młodych inżynierach zależy mi dlatego, że dokładnie pamiętam swoje pierwsze kroki w zawodzie. Wierzę i widzę, że tak naprawdę młodzi inżynierowie muszą uczestniczyć w życiu samorządu. Muszą mieć przestrzeń stworzoną na to, żeby płynnie przejmować władzę od tych starszych, doświadczonych kolegów, których wiedza też jest potrzebna.
Pomagać w tym ma stałe podążanie za trendami na rynku budowlanym i wydawniczym.
Jesteśmy obecni w mediach społecznościowych, organizujemy webinary, udzielamy patronatu ważnym wydarzeniom i konferencjom naukowo-technicznym.
Od roku, kiedy pojawił się inżynier budownictwa w życiu naszego samorządu, otworzyły się nowe możliwości. Przede wszystkim nowy Kanał komunikacji. Tak naprawdę nie wyobrażam sobie, żebyśmy funkcjonowali bez wydawnictwa Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa.
Działalność wydawnictwa jest wielokierunkowa. Od 2011 roku przyznawane są tytuły Kreator Budownictwa Roku. To prestiżowe wyróżnienie jest wyrazem uznania dla osób z branży oraz potwierdzeniem jakości i innowacyjności produktów firm działających na polskim rynku.
Doceniamy i nagradzamy pracę inżynierów, przyznając tytuły Kreator Budownictwa Roku. W ciągu 13 edycji tego projektu przyznaliśmy ich już ponad 500.
Wydawnictwo wciąż rozwija swoją działalność. Budownictwo, trendy i biznes to półrocznik kierowany do menadżerów oraz właścicieli firm biorących udział w procesie budowlanym. W każdym roku wydawane są też publikacje specjalne. Jedną z nich jest Inżynier rozmawia po angielsku.
W ciągu 20 lat udało się wypromować markę inżyniera budownictwa. Cieszy nas, że jest liderem prasy branżowej, jest znany i ceniony w sektorze budowlanym.
Gdzie będziemy za 20 lat? To chyba nie pokuszę się nawet dzisiaj o odpowiedź, ale życzę obecnym władzom, obecnym pracownikom wydawnictwa, żeby się spełniły ich marzenia, plany, które sobie założą na najbliższe 5 lat.
Zależy nam na tym, by inżynierowie budownictwa byli dumni ze swojego czasopisma.
Dziękujemy za wspólne 20 lat.